Juhu! Tak. E, e, elo. Witam was chyba w... Nie wiem, czy to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Zobaczę. A jak tak, to pierwszy, bo miałem taką dłuższą trochę przerwę. Nieważne o co. Ale wracamy z powrotem na antenkę, choć w sumie nie, nie ma kto ze mną tęsknić, ale mniejsza o to. Um, dziś standardowo, w sumie to nie jest standardowo, bo dawno tego nie było już. Trzy gierki solo lub jakiś inny tryb. Chyba że będzie krótki, to będzie trochę więcej gierek. I postaram się wbić w tym odcinku te dwa poziomy i w sumie to kupić sobie to i to. No i tyle. <laughs> Plan na odcinek. Jest Rick w karnecie, czyli postać z mojego ulubionego serialu. Nie sądziłem, że go dodadzą, ale... No dobra, mniejsza o to. No to standardowo zaczynamy z pierwszą gierką. Okej, lecimy z pierwszą gierką. E, teraz... O nie. Postaram się też brać pod uwagę takie wyzwania, więc jak będę trochę dziwne rzeczy robił albo zmieniał jakieś bronie, to robię to tylko ze względu na wyzwania. No bo też się staram je robić, aby szybciej uzyskać efekt naszego odcinka i by nie trwał on dwa, dwie godziny. Mm, polecimy sobie może na antenkę. Tak, na antenkę, to jest antenka. Tak, no nie wiem, nieważne. Jest lądowisko na helikopterów, więc prawdopodobnie w tym sezonie będą helikoptery. Czemu tak szybko? Mm, tu jest świeżak? Tak, to jest świeżak. Bierze snajperek. Snajperki. Zbierz snajperki jest prostsza. To mnie złota, ale prostsza. Przydałoby się jakiegoś często znaleźć. Bo chociaż w ogóle broń. O, świetnie. Dwie duże potki. Pijemy od razu. Nie ma już łuków, więc w sumie większość osób wie zmiany w tym sezonie, nie muszę tłumaczyć. Trochę się spóźniłem z tą nagrywką, bo wolałem sobie pograć bez nagrywania w pierwsze wrażenie. Mm. Tu mamy i zaraz sobie parę fragów pójdziemy zdobyć. O! Dobra, git, git, git jest. Mamy skaner, co nam ułatwi jeszcze bardziej zadanie. My sobie górą wejdziemy.
Zastanawiam się również nad modulatorem głosu, bo <clears throat> jak sobie patrzę na nagrywki, to mój głos wychodzi obrzydliwie. Jak na jakiegoś kida. A tak nie chciałbym, żeby tak wychodziło. Więc postaram się to zmienić, chyba że chcecie, żeby taki głos został. Choć ja bym wolał nawet go nie słyszeć. O. Ym... Skarabin optyczny. Co to było? Czy budowanie się? Nie. To jest snajperka? Co? Dobra, przypomnę snajperkę, ale nie zrobiłem tego snajperką taką. Snajperko... Snajperką. Brak amunicji. Po co tym strzelałem? Dobra, jestem debilem w sumie. Mm, chodź, chodzimy. Tam coś zginęło. E, mnie zastanawiali się, gdzie są kangurki. Nasze kochane kangurki. Bo ja lubię kangurki. Bo kangurki są fajne. I czekam, aż dodadzą kangurki. Żeby sobie jeździć w kangurkach. Bo kangurki są super. No i tyle, po prostu lubię kangurki. Ciekawe, ile razy powiedziałem kangurki. Pewnie dużo. Kangurki. Otwierać. Stamtąd było wejście. Dobra. Tak wiem, ryzykuję tym, co zaraz zrobię. Ale żyje się raz. O, tam jest. Chwila. To było coś. O, wow. A chwila. Was chyba nie powinno tyle tu być. Co? Czy powinno was tu tyle być? He? What the fuck? To jest real. Ale czy wy możecie mnie zostawić? Ja pierdzielę. No.
Co jest? Całego kawa mi zbiły. Ta jest prawdziwa, powiem, z życia. Doktor Slone. Tak, to jest real. No nie! Nie! Nienawidzę tego gracza. Jak możesz tak robić? Kampisz. Kampisz, aż to zabije ci bossa. A później gonisz typa, który zabił bossa. Z obrzydliwym trybem gracza. Nienawidzę cię. Jesteś obrzydliwy geju. Że tak powiem na ciebie. Jak można tak grać? No typie, no. Jak mnie zabijesz, masz romans z komusiem. Kurczę. No nienawidzę takich typów graczy. Masz romans z komusiem, idioto. Ym... Chłop kampi, aż zabijesz mu po prostu bossa i on sobie tak ozdobędzie broń. No, nienawidzę takich typów graczy. Dobra, więc postanowiłem, czekajcie, muszę się wyciszyć, bo mój English jest tak zawodowy, że nie nawet. Nic z nimi, z nimi nie porozmawiali. Z nim nie porozm-, por-, ja nie mogę. Z nim nie porozmawiał. To nie jest takie trudne. Yy, a więc... A więc... O. Piszą mi teraz. <laughs> Jak widać, jestem fanem Ricka, nawet mam tapety z Ricka. Nie, nie rozumiem tak do końca większości osób, że takie duże oburzenie mają, jak usłyszeli, że Rick jest w Fortnite, no. Dla mnie to jest taka fajna inicjatywa, że dodają postacie z serialu. Nie jest takie to złe, że... bo nie ukradli tego, mają współpracę. No i mi się to podoba w sumie, że mogę teraz, teraz grać moją ulubioną postacią z serialu. Nie wiem, czy mogę nazwać to idolem chyba. Chyba mogę.
Więc nie spinajcie się o to, spokojnie. To jest tylko, to jest tylko Fortnite. Nie zepsuli tego. Kto tu się już napieprza? Dawaj, przeszukaj, no. To ja. No i teraz przekichamy. O, zabiłem go. Zdychaj, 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 zdychaj. Co mi serduszko dajesz? Idioto. Karabin magnet. Skar! Zarąbałem mu skara. Haha. Easy peasy. Łatwo z sobą. Escarito. Co to, to, co to za zwłoki są jakieś? Ryk pasuje do tego sezonu takiego międzywymiarowego, więc to jest fajne. O ja. A! Leży. Kurde. Który jest real? Ten? Nie. Czyli ten. What the fuck? Dostał bombę w oko. To jest real. Ta o. Dobra, lecę po broń. Nie przeładowuję tej snajperki teraz. Obtanium. Broń tysiąc sztabek już? Kiedy to? Niby co? Medkit. Mamy karabin pulsowy doktor Slone i Skarę. Jezu, się straszyłem, to jest typ. Serio go zabili już? Dobra, ty znasz naszą lokację, my znamy twoją. Więc nie ma co. Mówisz, kto ma lepsze szanse. Dobra, apteki sobie już nie użyjesz. No nie, straciłem nad nim kontrolę. A już nie. Dobra, mu wbijam z tego.
Karta. Odratowana. Ale dał mu shitona. To będzie rip. Dobra, nie wiem jak wy, ale ja spadam. Nara. Nie gadaj, że to jest tylko jedna ucieczka. Kibel, let's go. Uhu. Uciekam kiblem. Pozdrawiam. E, go zostawiamy na pastwę losu niestety. Nara. No, ale czy ty możesz? Później cię uratuję. Idziemy go zre... No nie. Myślałem, że mam już dość problemu. What the f... Co jest? Chłop się wytrał. O, o. Co jest? Jakiego dedłem... Dobra, ty tam w krzaku siedzisz. No zostaw mnie. Obalabadabdup. Czemu ten wyszedł? Ja go chciałem respić, nie no. No zostaw mnie, typie cię. Idę U F O dojechać, więc ja wiem. Czy to jest... Czy... Co wolisz? Jesteś właśnie... Masz problem teraz. To jest duży. O, pan już się wyniósł z krzaków, to zaraz drugie. Bum. Szukamy pana krze-, Krzaczora, który postanowił się schować w krzaku. Tylko którym? No cześć, no zaraz tam tira wpakuję. Dobra, jola.
A tam! O, to nie chcę nic mówić, ale pan e, zaraz zostanie... O ty! Byku, wiesz, jakby on się tam schował, to by mógł przede mną uciec. Tak to nie ucieknie teraz. Ja go w końcu dorwę. No zos... Gdzie on uciekasz? Gdzie uciekasz? Mam go. Haha! Mam cię. Lecisz tam. Nara. Zostaniesz unicestwiony po raz kolejny. O ty. Dobra. Tam jest jeszcze U F O. U F O mnie zabiło. Aha. Isiu. Dobra. Standardowo jakieś gówniane słowo na start. E, what the f... Dobra, nieważne, możemy tam lecieć. Albo jednak nie, po prostu polecimy na karkołomne kino, bo co? Bo tak lubię karkołomne kino, bo tam jest kino. No i fajnie, no i tyle. Nieważne. E, e, blokowałem ze słonko. Słonko. Dziwna nazwa, słonko. Ale, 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 a, a. Co jest? Mam jakiegoś downa. Chwila. To było obraźliwe dla osób z downem. E, e, odwołuję to, mam jakieś dziwne, mam jakieś dziwne... Nie odzywałbym się, wtedy oglądalność spadłaby o dwadzieścia tysięcy procent. To byłoby dla mnie nieopłacalne. W ogóle nie wiem, czy ktoś zauważył, ale patrzcie, jak mało jest N P C-ów. Patrz, to wygląda jak jakieś takie słabe. Ale nieważne. Przestań. O, to jest pompa. Pompa jest pompowata. No i tyle. Dziękuję. Dziękuję za wyrozumiałość. Do widzenia.
Ale nie chcę, wolę szarą, żeby sobie zaoszczędzić złoto. Bo to jest bardziej opłacalne manewr. E, o, szary. Czy gdzieś, ale zanim wydropi coś szarego, to minie osiem lat. No i właśnie wydropiłem coś szarego. Bo mi wyzwanie zrobione od Rika. Jest super, zajebiście. A i zaraz dodam. Dobra, idziemy na bitkę. Przecież to było oczywiste. O, może? Spocony debil? Przegrał. Kto gra kamerą? Niezdecydowaną, no zatańcz. Zatańczysz, kochasz PiS. O, kochasz PiS, nara. Mm, pół poziomu. Poczułem, nie wiem, czy zatańczył do emotka, ale czy to się liczy jako zatańczenie? trzydzieści cztery do... czyli... Kup miksturę osłony wleku. Typie, nie mam kasy. Co ty myślisz, że mam dwadzieścia tysięcy sztabek? Srało. Kup miksturę wlekom. Ile tych mlekoma? Mlekomatów. Dobra, pojedziemy na randomową stację benzynową, tam powinien być.